Kim jest Waldemar Obłoza? Słynnego Romana z „Na Wspólnej” raczej nikomu nie trzeba przedstawiać. Niewielu jednak wie, że ma utalentowanego syna. Igor Obłoza poszedł w ślady ojca. Zobaczcie, jak wygląda. Skóra zdarta z ojca. Spis treści, kim jest Waldemar Obłoza? Syn Waldemara Obłozy. Kim jest Waldemar Obłoza? Waldemar Obłoza to urodzony dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku w Gołych Łąkach polski aktor teatralny, telewizyjny i filmowy. Choć ma imponujący dorobek zawodowy, to największą rozpoznawalność zapewniła mu rola Romana Kurskiego w sitcomie Polsatu Miodowe lata, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące trzy i Romana Hofera w telenoweli T V N Na Wspólnej od dwa tysiące trzeciego roku. Nawet moja ciotka czasami się myliła w telefonicznych rozmowach, żartował aktor w rozmowie z Dagmarą Olszewską. Syn Waldemara Obłozy. Prywatnie Obłoza jest ojcem dwóch dorosłych już dzieci. To owoc związku z pierwszą żoną, Iloną Szoką. Para doczekała się bliźniąt, Igora i Ingę, urodzony tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem w Jeleniej Górze. Związek jednak nie przetrwał próby czasu i para rozstała się. Obłoza dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku zawarł związek małżeński z aktorką Dorotą Zielińską. Niewielu może wiedzieć, że syn aktora, Igor, poszedł w ślady ojca i ma na koncie własne sukcesy. Co ciekawe, w pewnym momencie grał także z ojcem w jednej produkcji, przez około trzydzieści odcinków serialu Na Wspólnej, wcielał się w Konrada. Zobaczcie, jak wygląda syn Waldemara. Podobny do ojca?